Are you ready? Yeah. 3, 2, 1,
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lorteck. Wielki początek dla mnie, jak i dla tego kanału. Tematyką kanału, którą się zajmiemy, będą to gry komputerowe. Może jeszcze kilka słów o tym, co mnie natchnęło, aby stworzyć własny kanał. Przede wszystkim zamiłowanie do gier komputerowych. W dzieciństwie były to konsole Commodore, Pegasus, nie wiem, czy ktoś pamięta jeszcze. To były początki. Później Nintendo 64, konsola, której poświęciłem dużo czasu. PlayStation także towarzyszyła mi przez dłuższy okres. Następnie były to gry komputerowe, takie jak Quake 3, Medal of Honor, Call of Duty United Offensive. Na pewno każdy zetknął się z tymi tytułami. Counter-Strike, Warcraft. To gry, którymi wraz z przyjaciółmi umilałem sobie godzina w kafejkach internetowych, gdyż w owych czasach nie było możliwości gry co-op. Nie każdy wówczas miał też dostęp do internetu. Może podziękowania, bo one są dla mnie najważniejsze. Chciałbym podziękować Gimperowi, który natchnął mnie do nagrywania własnych filmów. Z miłą chęcią mogę polecić jego materiały, w których każdy znajdzie coś dla siebie. Serdeczne podziękowania dla Dawida N20, który podpowiedział mi, jak ruszyć z takim kanałem. Kilka cennych wskazówek, za które serdecznie mu dziękujemy. Co się pojawi na kanale? Przede wszystkim League of Legends, gra z gatunku MOBA. Myślę, że każdy zetknął się z tym tytułem. Fani tej gry na pewno odnajdą się na tym kanale. Tomb Raider Anniversary, czyli przygody ślicznej pani archeolog, której zadaniem jest zetknąć się z wygnańcem Atlantydy Natlą. Smite, na rynku nowość, na pewno kilka odcinków postaram się wrzucić, gra godna uwagi i warta prezentacji. World of Tanks, czyli potyczki wielkich maszyn, także i tą grę będę chciał zaprezentować. Prezentacja gry Riders Studia Perfect World. Grałem w Closed Beta i gra zapowiada się naprawdę całkiem nieźle. Ostatnim tytułem, który pojawi się tego roku, będzie to klasyka, jest nią Quake 3. Kilka odcinków z potyczek multiplayer.
To jest właśnie ukłon w stronę wielbicieli tych starszych gier. Będą to rozgrywki Team Deathmatch, Railgun, jeśli takowe znajdę. Znajdę też czas na ciąg filmów, które zatytułowałem Psychiczne gry. Będzie to seria poświęcona grom z dreszczykiem emocji. Pierwsze tytuły ukażą się już niebawem, no ale już teraz zapraszam Was na testową wersję Tomb Raider Underworld, którą znajdziecie na moim kanale. Tymczasem żegnam się z Wami, do zobaczenia, cześć.
This is not the end, this is not the beginning. Just a voice like a riot, rocking every revision. But you listen to the tones in the riot and rhythm. And the words sound steady, something that we did. We say yeah, with fists flying up in the air, like we're holding on to something that's invisible there. 'Cause we're living at the mercy of the pain and the fear. Until we get it, forget it, let it all disappear.